Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Kto ma uszy, niechaj słucha. Mamy dwoje uszu, jeden język, więc możemy wnioskować, że Pan Bóg chce, tak nas stworzył, abyśmy dwa razy więcej słuchali niż mówili. Ktoś powiedział, że człowiek już w wieku 3 lat potrafi mówić, a słuchać uczy się całe życie. I <laughs> można by powiedzieć, że do końca życia jakoś nie do końca potrafi słuchać. Tak słuchać, żeby to, co usłyszy od Boga, rzeczywiście wydało plon stokrotny. Najświętszą Maryję Pannę nazywamy Matką słuchającą, słuchającą i przyjmującą Słowo Boże. Bo chodzi o to, żeby tak słuchać, aby przyjąć to Słowo. Zauważmy, że dzisiejsze porównania, które stosuje Pan Jezus, to porównania dotyczą do gleby serca słuchającego. I może być taka gleba serca jak ta droga. Na drodze ludzie się spieszą, gdzieś wędrują, gdy się zatrzymują. Nawet jak się zatrzymają, to na chwilę i zaraz dalej biegną, gdzieś się spieszą, jeszcze przylatują ptaki, wydziobują słowo. Nic nie zostaje. Może się okazać, że człowiek przychodzi na mszę świętą, patrzy na zegarek, spieszy się z taką drogą, ciągle w drodze, wyskakuje z kościoła i nic już nie zostaje. Diabeł wszystko wydziobał. Nic nie ma. I bardzo często to się zdarza ludziom, którzy żyją w pośpiechu, w pędzie, w stresie. Ciągle ich serce jest niespokojne. Marto, Marto, troszczysz się, niepokoisz o wiele, a potrzeba mało. Wystarczy usiąść u stóp Jezusa i posłuchać, uspokoić swoje serce, usłyszeć, jak Bóg kocha.
Bóg, kiedy mówi do nas, w ten sposób wypowiada swoją miłość. Wypowiada też miłość, kiedy słucha, kiedy milczy. Święty Jan od Krzyża napisał, że Bóg Ojciec jest Bogiem, który tylko raz się wypowiedział. Powiedział tylko jedno słowo, ale jest dosłowny, jest słowny. Jak obiecał, tak się spełnia. Tym słowem jest słowo wcielone. Syn Boży. Syn, który stał się człowiekiem o imieniu Jezus. Stał się Mesjaszem, czyli Chrystusem. Jest to Jezus Chrystus, to jest jedyne Słowo Boga, które było na początku, było u Boga, Bogiem było, wszystko przez nie się stało i nic się nie stało, co się stało bez Niego. I światłości świeci. Ciemność go nie ogarnęła. Przyszło do swoich, a swoi go nie przyjęli. Bo swoi może byli właśnie jak ta droga, albo jak ta ziemia skalista, twarda, nieskruszona, serce nieskruszone, niepokorne, czyli pyszne. W takim sercu też nie może się słowo zakorzenić. Albo zatroskane o dobra codzienne, o przyjemności, o komfort życia, o to, co będzie jutro. Troski dnia codziennego. Przyszło do swoich, a swoi nie mieli czasu przyjąć Słowa Bożego. Ale byli tacy, którzy przyjęli Słowo, stali się żyzną glebą i czytamy w Ewangelii Świętego Jana, że przyszło do swoich i właśnie ci, którzy Go przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Po czym poznać, że człowiek przyjmuje Słowo Boże? Po tym, że jego serce staje się sercem dziecka. Dziecka, które ufa swojemu Ojcu, oddaje się w jego ręce, pozwala się pokochać, pozwala się uratować, pozwala się uradować. Radość w Duchu Świętym temu towarzyszy w doświadczeniu dziecka Bożego. Człowiek szuka różnych radości w świecie, ale tak naprawdę znajduje namiastki, chwilowe jakieś przebłyski i szybko to wszystko mija, ucieka. Dlatego też dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas. Sam wypłynął łodzią Piotrową na jezioro. W pewnym sensie jest to taki znak, żeby właśnie wypłynąć z tej codzienności. Czas wakacji może być dobrym czasem, żeby się tak zatrzymać w jakimś miejscu pustynnym, tak, żeby zacząć słuchać Boga. Bóg wyprowadza naród wybrany na pustynię po to właśnie, żeby mówić do jego serca, ale też żeby to serce wypróbować, zobaczyć, jakie to serce jest. Czy jest to serce takie jak droga, która się ciągle spieszy i nie może wytrzymać pół godziny, godziny przed Najświętszym Sakramentem, bo coś go nosi. A może jest to serce tak twarde, że To słowo go nie porusza, nie zakorzenia się, jest tylko na powierzchni. Jeszcze jego serce nie jest skruszone różnymi doświadczeniami upokorzeń, cierpień. A może jest to serce zagłuszone różnymi cierniami, troskami dnia codziennego, różnymi prześladowaniami też, różnego rodzaju wyśmiewaniem, coś, co nas kłuje, coś, co jakieś słowo zaczepki, słowo kpiny, wyśmiania, może być jak ten cierń, który zaboli. Wtedy się wycofujemy, nie chcemy się przyznawać do słowa, wolimy nie cierpieć. Ale ci, którzy decydują się na takie prześladowania, mają skruszone serce i doświadczają błogiego plonu, plonu Słowa Bożego. Owocem ducha, jak napisał święty Paweł, jest pokój, radość, miłość, cierpliwość, wierność, opanowanie itd. Moi drodzy, niech nasze serca będą skruszone, abyśmy byli zdolni przyjmować Słowo Boże, które nas przemieni, które wyda plon, które będą te serca napełnione Bożym szczęściem. A teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.